Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża pochłoń mnie. Po prawdziwej, po prawdziwej drodze prowadź mnie. Po prawdziwej, po prawdziwej drodze prowadź mnie. O Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie. I z Jezusem, i z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie.
Mądrość Syracha, rozdział trzydziesty drugi, wersety od dziewiętnastego do dwudziestego czwartego. Nic nie czyń bez zastanowienia, a nie będziesz żałował swego czynu. Na drogę wyboistą nie wchodź, abyś nogą nie uderzył o kamień. Nie czuj się bezpieczny na drodze bez przeszkód i miej się na baczności na swoich ścieżkach. We wszystkich czynach uważaj na siebie samego, przez to zachowasz przykazania. Albowiem kto wierzy prawu, zachowuje przykazania, a kto zaufał Panu, nie poniesie szkody. Księga Izajasza, rozdział ósmy.
Pan powiedział do mnie: weź sobie wielką tabliczkę i napisz na niej zwykłymi literami Maher Shalal Hasz-Baz. Następnie znajdź mi świadków godnych zaufania, kapłana Uriasza i Zachariasza, syna Jeberekiasza. Zbliżyłem się też do prorokini. Ona poczęła i porodziła syna. I rzekł mi Pan: nazwij go imieniem Maher Shalal Hasz-Baz, bo zanim chłopiec nauczy się wymawiać, tata i mama zaniosą bogactwa Damaszku i łupy z Samarii przed króla asyryjskiego. Ponownie Pan przemówił do mnie tymi słowami: ponieważ ten lud wzgardził wodą Siloe, co płynie łagodnie, a drży przed Rezinem i przed synem Remaliasza, dlatego oto Pan sprawia, że wzbierają przeciw niemu wody rzeki gwałtowne i obfite, król asyryjski i cała jego chwała. I wtargną do wszystkich jej łożysk i przekroczą wszystkie jej strome brzegi. I wedrą się do Judy, zatopią i przeleją się, aż sięgną po szyję. Jej skrzydła będą rozpostarte na całą szerokość Twej ziemi, o Emmanuelu. Dowiedzcie się, ludy, będziecie zgniecione. Wszystkie krańce ziemi słuchajcie. Przypaszcie broń, bądźcie, będziecie zgniecione. Przypaszcie broń, będziecie zgniecione. Opracujcie plan, a będzie udaremniony. Wydajcie rozkaz, a nie nabierze mocy. Albowiem z nami Bóg. Zaiste tak wyrzekł Pan do mnie, gdy Jego ręka mocno mnie ujęła, by mnie odwrócić od postępowania drogą tego ludu. Nie nazywajcie spiskiem wszystkiego, co ten lud nazywa spiskiem, i nie lękajcie się, czego on się lęka, ani się nie bójcie. Pan zastępów, Jego za świętego miejcie. On jest tym, którego się lękać macie i który was winien bojaźnią przejmować. On będzie kamieniem obrazy i skałą potknięcia się dla obu domów Izraela, pułapką i sidłem dla mieszkańców Jeruzalem. Wielu z nich się potknie, upadnie i rozbije, będą usidleni i w niewolę wzięci. Zamykam świadectwo i pieczętuję pouczenie wśród moich uczniów. Oczekuję Pana, który ukrywa swe oblicze przed domem Jakuba i w nim pokładam nadzieję. Oto ja i dzieci moje, które mi dał Pan, stanowimy wieszcze znaki w Izraelu od Pana zastępów, co na górze Syjon przybywa. Gdy zaś wam powiedzą, radźcie się wyłowa, wyłowywaczy duchów i wróżbitów, którzy szepcą i mruczą zaklęcia. Czyż lud nie powinien radzić się swoich bogów?
Czy nie powinien pytać umarłych o los żywych? Do objawienia i do świadectwa. Jeśli nie będą mu mówić zgodnie z tym hasłem, to nie mam dla nich jutrzenki. A będzie się on błąkał w kraju uciśniony i wygłodzony, a kiedy zazna głodu i wpadnie we wściekłość, zacznie przeklinać swego króla i swego Boga, podniesie oczy w górę. Potem popatrzy na ziemię, a oto tylko utrapienie i ciemności i przygniatająca noc. Ale mrok będzie rozpędzony, bo nie zawsze będzie miał ciemność ten kraj, który cierpi ucisk. W dawniejszych czasach upokorzył Pan krainę Zabulona i krainę Neftalego, za to w przyszłości chwałą okryje drogę do morza, wiodącą przez Mordan, Jordan, krainę pogańską. Ewangelia według świętego Marka, rozdział dziewiąty, wers czterdziesty drugi. Kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą, temu byłoby lepiej uwiązać kamień młyński u szyi i rzucić go w morze. Apokalipsa świętego Jana, rozdział jedenasty, wersety od czternastego do dziewiętnastego. Minęło drugie biada, a oto trzecie biada niebawem nadchodzi. I siódmy anioł zatrąbił, i w niebie powstały donośne głosy mówiące: Nastało nad światem królowanie Pana naszego i Jego pomazańca i będzie królować na wieki wieków. A dwudziestu czterech starców zasiadających na tronach swych przed tronem Boga padło na oblicza i oddało pokłon Bogu, mówiąc: Dzięki czynimy Tobie, Panie Boże Wszechmogący, który jesteś i który byłeś, żeś objął wielką Twą władzę i zaczął królować. I rozgniewały się narody, a nadszedł Twój gniew i pora na umarłych, aby zostali osądzeni i aby dać zapłatę sługom Twym, prorokom i świętym, i tym, co się boją Twego imienia, małym i wielkim, i aby zniszczyć tych, którzy niszczą ziemię. Potem świątynię Bo- świątynia Boga w niebie się otwarła i Arka Jego Przymierza ukazała się w Jego świątyni. A nastąpiły błyskawice, głosy, gromy, trzęsienie ziemi i wielki grad.
W Bogu uwielbiam Jego słowo, Bogu ufam, nie będę się lękał. Bądź uwielbiony Wszechmogący Boże, Ojcze nasz, Panie nieba i ziemi. Ty dajesz nam słowo, które staje się w nas ciałem. Niech ono wydaje w naszym życiu obfity plon. Niech nas prowadzi, umacnia, kształtuje i zmienia nasze życie, abyśmy coraz bardziej byli podobni do Twojego Syna Jezusa Chrystusa, który z Tobą i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.